Nasze reakcje na najgorsze wsady w NBA. To jest bullshit, nie?
To jest masakra, to jest masakra.
To jest bullshit. Ten dab dodaje takiego cringe'u tutaj, strasznie to jest.
Ale lepszą pakę zajebał przed chwilą. No o czym tu rozmawiamy? To jest tak drewniany i paskudny, paskudny wsad, że szkoda gadać.
To wygląda, jakby mu się wyłączyły, bo znam ten dunk, to wygląda, jakby mu się kable wyłączyły po prostu, nie? On zapomniał, że miał coś tutaj zrobić jeszcze.
Tak, generalnie on skoczył do góry, nie wiem, czy chciał tam łokieć wsadzać, czy chciał coś zrobić z tą piłką, ale coś tam, jakieś zwarcie, wiecie, zdarza się.
To jest śmieszne, tego bym nie oceniał, to fajnie wyszło.
Ale akurat Baron miał tam kilka jakichś takich nie najgorszych wsadów, gdzie ktoś po prostu wsadził.
No to nie wyszło. Ale
Ej, życzę każdemu takiej próby w życiu, żeby zeskoczył głową na wysokość obręczy, zrobił korbę i spudłował. I tak bym się zesikał, jakbym to zobaczył. A to jest klasyka oczywiście, nie?
to. O, mało zabrakło, nie?
To jest poziom, to jest finezja, to jest klasyka, to jest styl.
Teraz tego nie ma.
Nic tego tutaj nie ma, <laughs> nic tego tutaj nie ma.
O Jezu, to jest najgorsze.
A to jest klasyka. Najlepszy layup ever.
Tu też, ja nie wiem, co to się.
Patrz! Ogień! Ale kurwa, padło, to jest najważniejsze. Jeszcze jakby spudłował, to tam pali licho, a gość taki layup.
Bo jest zaliczona próba, tak?